Przedstawiłam fragment takiego zapisu elektroencefalograficznego zarejestrowanego podczas snu. To jest właśnie z poszczególnych etapów. Zobaczcie Państwo, ten pierwszy etap relaksacji czy drzemki, w nim można zarejestrować te fale, które określiłam miałem, mianem alfa. To, jakie uczucia temu towarzyszą, to jest takie odlatywanie, coraz nasza uwaga staje się coraz mniej skupiona na tym, co mówi osoba na przykład w trakcie wykładu. Zaczynamy myśleć o niebieskich migdałach, mamy wrażenia takiego fruwania czy uciekania z sali. W kolejne, kolejne stadia to są już stadia snu wolnofalowego, przy czym to najgłębsze stadium, zobaczcie Państwo, ma prawie wyłącznie fale wysokoamplitudowe. Okazuje się, że to czwarte stadium snu wolnofalowego to jest to stadium, które daje nam największy wypoczynek. Innymi słowy, jeżeli jesteśmy bardzo zmęczeni, to natychmiast wpadamy w tę najgłębszą, najgłębsze stadium snu i jest to równocześnie stadium, które nam daje najlepszy wypoczynek. No i ni stąd, ni zowąd, jak właśnie mówiłam, pod koniec takiego cyklu pojawia się epizod snu paradoksalnego, któremu towarzyszy wysoka aktywność, wysoka aktywność kory mózgowej. Proszę Państwa, sen jest nie tylko niezbędny dla nas jak jedzenie, jak picie, jak powietrze do oddychania. Pozbawienie snu może stać się przyczyną śmierci, jak ma to miejsce, jak Państwo wiecie, w przypadkach, kiedy zaśnie się za kierownicą. Ma to miejsce również, zasypiać mogą żołnierze w marszu, wyczerpani właśnie przedłużającym się tym stanem. Z doświadczeń na zwierzętach wiadomo, że pozbawienie szczurów snu, mimo tego, że mają dostęp do pokarmu i wody, też prowadzi do ich śmierci. A rekord, taki najdłuższy udowodniony czas całkowitej bezsenności został pobity w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku przez no, trochę waszego młodszego może kolegę, czy może równolatka, Randy Gardnera, który nie spał dwieście sześćdziesiąt cztery godziny, to jest jedenaście dni. To jest najdłuższy udowodniony czas niespania.
No, słyszałam, że w ostatnich latach ktoś próbował ten czas pobić. Nie mam może takich dokładnych informacji na ten temat, zachęcam do poszukania. Chodzi o udowodniony poligraficznie brak snu. Ale proszę Państwa, temu chłopakowi, który już był bardzo silnie zmotywowany, do niego dopingowała do tego cała jego klasa. Wszyscy koledzy, wszystkie koleżanki, no żebyś tylko się postarał pobić ten rekord. Więc on był, miał, wykazywał bardzo silną motywację, bardzo chciał ten rekord pobić i chyba tylko dlatego tak długo mu się udało, ale i tak do tego, żeby utrzymać go w stanie czuwania, już trzeba było używać bodźców bólowych, bo inaczej natychmiast zasypiał i w jego zapisie pojawiały się wolne fale. Ciekawe jest również, że po tym jak nie spał tak długo, to jego sen wyrównawczy niestety wynosił zaledwie czternaście, no niespełna piętnaście godzin. Także proszę Państwa, zaległości we śnie nie daje się ku żalowi odespać. Nic na zapas się wyspać nie można, jak również to, co przepadło ze snu, to już nieistotne. Proszę Państwa, teraz kilka słów na temat cech snu wolnofalowego i paradoksalnego. No więc o jednej powiedziałam, występowanie tych fal delta i innych cech, które może na razie zostawimy jako dla Państwa niezbyt istotne z boku. Natomiast są takie objawy ze strony układu autonomicznego, a więc tego, który jest niezależny od naszej woli, układ nerwowy niezależny od naszej woli. To jest spadek częstości oddychania, spadek ciśnienia krwi, spadek temperatury i ciała, i mózgu, spada również napięcie mięśniowe, czyli właściwie są to te cechy, te cechy snu, które zauważali nasi, chciałam powiedzieć przodkowie, ale powiedzmy zanim opisano fazę snu paradoksalnego, często tak uważano, że właśnie to obniżenie przemian metabolicznych to jest najbardziej istotna cecha fazy snu w ogóle. Ale zobaczycie, że jest, nie, nie ze wszystkim to jest prawda. Towarzyszą tej fazie snu również pewne zmiany hormonalne, mianowicie wydziela się hormon wzrostu, zwłaszcza w tym pierwszym cyklu sennym, a jak Państwo pewnie wiecie, hormon wzrostu jest hormonem, który nie tylko powoduje nasz wzrost, ale stymuluje również wydzielanie innych hormonów. Niemniej jednak coś w tym, że w czasie snu się rośnie, prawda, jest coś prawdy. No i tej fazie snu towarzyszą marzenia senne. W ogóle marzenia senne towarzyszą i fazie paradoksalnej, i fazie wolnofalowej. Z tym, że to, co nam się śni we śnie wolnofalowym, jest takie Wyrozumowane, powiedziałabym, jest takie męczące, jeżeli nam się śni klasówka i nie możemy znaleźć odpowiedzi na jakieś pytanie, to jest właśnie, albo przypominamy sobie jakieś działania rachunkowe bardzo szczegółowo i dokładnie, to właśnie są, to jest właśnie ten rodzaj marzeń sennych, który jest związany z fazą wolnofalową. Natomiast cechuje się ta faza snu wysokim progiem pobudliwości, czyli silnych bodźców trzeba użyć, żeby wybudzić się z tej fazy snu. Człowiek wybudzony z tej fazy wykazuje taką zupełną dezorientację w czasie i przestrzeni, nie może sobie skojarzyć, jaki to dzień, czy to jest dzień, czy to noc, czy to była drzemka, czy no właśnie, tym się charakteryzują sen wolnofalowy. No z tego pewnie względu stworzenie Ewy z żebra Adama było możliwe, bo no nie poczuł biedaczek, co się dzieje, prawda? No tu kolejna faza to jest sen paradoksalny i zobaczcie Państwo, że jego cechy są zupełnie przeciwstawne do tych, które pojawiają się w trakcie snu wolnofalowego. Otóż dochodzi te, do tej wspomnianej czynności wysokiej aktywności kory mózgowej. Ta aktywność jest tak wysoka, jak na przykład w trakcie czuwania. Zupełnie jeśli chodzi o poziom aktywności, nie odbiega. Dotyczy natomiast nieco innych obszarów korowych. O ile w czuwaniu mamy czynne przede wszystkim płaty korowe, prawda? To w śnie paradoksalnym uaktywnia się tak zwana kora limbiczna. Taka kora, która jest związana z emocjami, z gniewem, z agresją, ale i przeciwnie, z radością, z przyjemnością. Takie okolice korowe się ujawniają, uaktywniają. Towarzyszy temu również kompletny spadek napięcia mięśniowego. Napięcie jest zupełnie w zaniku. I szybkie ruchy gałek ocznych, takie szybkie w poziomie, naprzemienne, które wyglądają z zewnątrz, jak się patrzy na śpiącego przez powieki, jakby obserwował jakiś film, który się przed nim przesuwa. No i rzeczywiście pojawiają się wtedy marzenia senne. Marzenia senne, które mają zupełnie inny charakter niż te ze snu wolnofalowego. To są marzenia senne bajkowe, bardzo emocjonalne, układające się w długie takie historie. I to właśnie najważniejsza cecha tych marzeń sennych. Poza tym są one z reguły dość dobrze pamiętane, a w każdym razie bardzo łatwo można się nauczyć ich pamiętania. Co prawda niektórzy sobie zadają pytanie, po co je pamiętać, jeśli no One nie mają zbyt wielkiego znaczenia, no ale osta- w ostatnich latach badacze zajmujący się badaniem snu zwracają większą uwagę na treść marzeń sennych, próbują ją powiązać z zachowaniem, także badania w toku. Tej fazie snu paradoksalnego towarzyszy również aktywacja układu autonomicznego. Zobaczcie Państwo, rośnie częstość oddychania, rośnie częstość akcji serca, wzrasta ciśnienie krwi, temperatura mózgu i ciała rośnie. Mało tego, wydziela się hormon, który jest związany z aktywacją organizmu, kortyzol. To jest hormon nie tylko aktywacji, to jest również hormon stresu, jak może Państwo wiecie. On nas przygotowuje do czuwania, które zaraz za chwileczkę nastąpi. Z tej fazy snu, pod jej koniec, łatwo jest się wybudzić. Zobaczcie Państwo, zaznaczyłam tu Państwu, że sen paradoksalny pod wieloma względami przypomina czuwanie. Właściwie pod większością względów przypomina czuwanie. Natomiast jest pewna zasadnicza różnica, to jest brak świadomości, czyli ta cecha, która jest dla snu najistotniejsza, tak dla fazy wolnofalowej, jak i fazy paradoksalnej. Kompletny zanik świadomości. No i spadek napięcia mięśniowego, bo gdyby nie ten spadek napięcia mięśniowego, to w szeregu zaburzeń tej fazy snu to pojawia się, pojawiają się reakcje ruchowe. Reakcje ruchowe programowane są w mózgowiu, tylko nie są wykonywane w tej fazie snu.